Już? Ej, już!
Ściągnij kapturek, takie masz piękne włosy.
Halo, halo, raz, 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 dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, raz.
Raz, dwa. Słychać mnie?
Słychać?
Słychać?
Tak?
My ciebie nie widzimy!
Nie, nie widzimy cię.
W ogóle! <laughs> Dobra, okej.
Witamy w Kaprun.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Jesteśmy na Polskich Dniach w Kaprun. Jest to już drugi dzień występów. Dzisiaj Patricia Kazadi, witam serdecznie.
Patrycja mówi właśnie.
Ewa Szabatin, którą wszyscy znamy, bo właściwie jesteś taka znana.
Ewa Szabatin, dzień dobry, dobry wieczór. Oj, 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 oj. Nie przesadzaj.
Ale nie o tobie teraz miał być, więc <laughs> miałyśmy właśnie przyjemność obejrzeć koncert Liszy!
Liszowska!
Joanna!
Woohoo!
I dała takiego kopa, takiego czadu nam dzisiaj po prostu tutaj dała tyle energii, że wszystkie jesteśmy pozytywnie nastawione.
Joanna! Myślę, że będziemy tańczyć całą noc.
Tak.
Dzięki Joasi. Zabierzemy ją ze sobą. Mam nadzieję, że pójdzie z nami.
Przepięknie zaśpiewane ballady, dużo energii, dużo tańca.
Seksapilu!
Tak, kręciła tyłeczkiem dla nas specjalnie. No i oczywiście innymi częściami ciała również, więc polecamy koncerty Jasi Liszowskiej.
Wspieramy ją, kochamy ją!
Tak.
Lisza the best!
Mua.
Simply the best!
Simply the best!